Pływające krowy. Jesteśmy nad brzegami rzeki Bug, czwartej pod względem długości rzeki w Polsce. W jej nurtach codziennie rano i wieczorem pływa stado krów. Z obory na pastwisko, położone po drugiej stronie meander i z powrotem. Zwierzęta pochodzą z gospodarstwa agroturystycznego Na Skarpie w miejscowości Wojtkowice, województwo podlaskie. Hodowczyni, pani Dominika Młynarczuk-Kamińska, zaprowadzi mnie w stronę rzeki, którędy chodzą krowy i objaśni, jak się do nich dostać. Stado będzie pędził jej ojciec, pan Bolesław Młynarczuk. Gospodarstwo zbudowane jest na skarpie, najpierw muszę zejść w dół.
No już są krowy. Część jest po tej stronie.
Nie, te jałówki to się pasą u nas od początku maja do końca października.
Bo to już jest mazowieckie.
Wejdzie pan na taras. To jest podlaskie, a mazowieckie jest na granicy na wyspie, tej na środku. Na tą środkową wyspę to sobie pan przejdzie, bo one tata je wypuści prawdopodobnie tam na tą kępę w lewej strony, vis-a-vis nas. I pan przejdzie sobie z tej strony, tak, zejść sobie trochę dalej, tam są łódki i tam z tej łódki od razu, nie, na łódkę sobie wejść i od razu wyjść.
Tu jest to z zagłębieniem, buty ściągnę i wejdę na tą kępę. Ale mam płynąć łódką? Na nogach przejść.
Cofnę się tylko szybko do pokoju po odpowiedni strój do pływania. Wiem, że ojciec pani Dominiki już poszedł po krowy, dlatego się spieszę. Już chyba mam wszystkie informacje, jak tam dotrzeć, więc idę w kierunku rzeki.
Idziemy szukać pływających krów. No i tam gdzie jest droga, pewnie one tędy wchodzą.
Ten widok jest niesamowity. Hej, przygodo, nadchodzę.
Otwieramy. Idziemy. I one tędy będą wchodzić pod górę. Idziemy na łąki. Tych jałóweczek jest sporo, bo tu jest jedna, tam druga, trzecia.
W końcu naliczyłem jałówek około 8 sztuk.
Jałóweczka. Nie, to nie moje. No, ma tylko swoją jest. Mission Impossible. Wejść na łódkę i z łódki wejść do wody. To jest rzeka Bug. No i zobaczymy, co ja robię. O Boże. Nie, po prostu czasem mnie to wszystko przeraża. Moje głupie pomysły, żeby filmować krowy i takie inne zwierzaki. Łażę do pasa w wodzie. Nie wiem, gdzie tu wyjść, gdzie... <laughs> Głęboko jest. <laughs> Dron. Tak.
Oj, zobaczymy, czy polecimy. Na końcu. <laughs> Ale zimno. No ale końcówka była głęboka i wcale nie do bioder, tylko do pępka. O, stamtąd przyszedłem. Przez taką rzekę. Dawać krowy. Tu z jedna strona wyspa. I tu mamy województwo mazowieckie, tam było Podlasie.
I nagle na horyzoncie pojawiła się pierwsza krowa. A za nią pojawiły się następne. I nawet jedna białogrzbieta jest. Szaro-biała krowa jako pierwsza rusza brzegiem rzeki w moją stronę. Jeszcze o tym nie wiedziałam, ale ona ma cielaka w oborze i dlatego tak się spieszy.
Łódka gospodarza, który jest po drugiej stronie rzeki, na nią popłynął. Nią popłynął, a krowa idzie. Zobaczymy, czy tu wejdzie do wody, czy dalej. Właścicielka mówiła, że one dalej wchodzą, no ale może i tu pójdzie. Ma duże wymię i ponoć te krowy, które mają cielaki, szybciej przepływają rzekę do cielaków i wchodzi do wody. Słuchajcie, pierwsza pływająca krowa. Akurat wiatr się musiał zerwać, ale mamy ją. Tylko głowę widać. Znalazła jakąś łachę i tam jest płyciej i przechodzi. I znowu wchodzi w koryto. Teraz nie płynie, tylko idzie. Tu jest płytko. Umyta, czyściutka krówka pierwsza przeszła. Oczywiście wszystko psuje chmura. A reszta stada jest tam. Nie wiem, czy to coś widać w ogóle. Ale jest też białogrzbiet jeden albo nawet dwa.
W międzyczasie obejrzę tą sztukę, która już wyszła na brzeg.
Starsza sztuka. Jaką masz?
A ja muszę iść do dronu.
Ktoś tu ma okropny charakter. Nie było wyjścia, musiałam pójść naokoło. Ominąć tego potwora. Zobaczycie, co ona będzie wyrabiała przy dojeniu w oborze. A w tym czasie reszta stada powoli zbliża się do brzegu.
Gdzie następna? A jedna weszła tam do rzeki. Reszta stada się jeszcze pasie nad rzeką. To są mieszańce simentali, HF-ów. No i coś tam z białogrzbietów jest. A ta stoi. Czeka na resztę. Ta ewidentnie czeka na resztę grupy. Ale tyle dobrze, że ta chmura przechodzi i za chwilę będzie słońce.
Nadchodzi kolejna krowa. Powoli wchodzi do rzeki. Jest to mieszaniec simentala z bydłem holsztyno-fryzyjskim. Takie połączenie gwarantuje dużą ilość mleka i lepszą zdrowotność. A jak jest potrzeba, to i trochę mięsa. Szaro-biała krowa już nie czeka na resztę stada, idzie dalej. Przed nią kolejna przeprawa przez rzekę.
Naprawdę pływające krowy.
Już kiedyś w mojej karierze filmowca miałem przyjemność kręcić polską czerwoną przepływającą przez Narew, ale wtedy stan rzeki był płytki i w sumie przeszły na drugi brzeg. A tu naprawdę pływają. Gdzie coś takiego jeszcze można zobaczyć w dzisiejszych czasach?
Beżowa już jest prawie na drugiej stronie, a czarna płynie.
Bydło potrafi pływać, choć nie jest to dla niego naturalny sposób poruszania się. Większość krów potrafi utrzymać się na wodzie i przepłynąć krótki dystans, jeśli znajdzie się taka potrzeba, na przykład żeby dostać się na inny brzeg rzeki lub uciec przed zagrożeniem. Używają wtedy głównie ruchów nóg podobnych do tych, jakimi chodzą po ziemi, a głowę trzymają wysoko nad wodą. Czarno-biała dotarła na wyspę, a beżowa wyszła już całkiem z rzeki. W końcu dotarło całe stado do Bugu. Zwierzęta wchodzą do wody, a gospodarz, pan Bolesław, idzie po łódź. Krowy na niego nie czekają i jak najszybciej chcą się przeprawić przez rzekę, która słynie z nieprzewidywalnego nurtu. Ten odcinek rzeki jest głębszy i są tam wiry. Z drugiej strony wyspy jest dużo płyciej. Przypływa pan Bolesław. Jego łódź to tak zwana pychówka. To tradycyjny prosty typ łodzi rzecznej lub jeziornej, napędzanym nie wiosłami, lecz pchaniem, czyli odpychaniem się od dna długim drągiem zwanym pychem.
Charakterystyka pychówki. Napęd. Człowiek stojący z tyłu łodzi pcha drąg w dno i odpycha łódź do przodu. Kształt długa i wąska, o płaskim dnie. Dzięki temu nadaje się do pływania po płytkich wodach. Tu prąd staje się mocniejszy, widać, że krowom ten odcinek sprawia trudność. Ale może właśnie dlatego są tak w dobrej kondycji i żyją tu tak długo, nieraz po 16 lat. Sport, jakim jest pływanie, zapewnia im zdrowotność i długowieczność. Pychówki to część dziedzictwa kulturowego polskich rzek. Na przykład w Dolinie Biebrzy, Narwi, Bugu. Do dziś można spotkać ludzi używających ich do połowu ryb czy cichego poruszania się po rozlewisku. Stado dotarło do wyspy na Bugu. Przejdą ją na wskroś i po drugiej stronie znowu wejdą do wody. Na brzeg dotarła białogrzbietka. Idę ją obejrzeć. W końcu to rasa rodzima od wieków bytowała nad brzegami tej rzeki. Część stada już jest prawie po drugiej stronie wyspy. Niektóre z nich wchodzą już do wody, a ja razem z nimi. Gospodarz płynie z drugiej strony. Już prawie wszystkie zwierzęta brodzą w rzece. Ale dwie sztuki zostały na drugim brzegu. Reszta stada bardzo szybko pokonała tą część rzeki, a dwie maruderki zostały na brzegu, nie chcą iść. Krowy już wychodzą z wody. Gospodarz również już jest na brzegu. Ale dwie sztuki zostały i czekają, nie wiadomo na co.
Chcę wam pokazać, jak ja teraz wyglądam. Nie wiem, czy to mi się uda wszystko. Siedzę sobie, o, po pas w wodzie, buty, koszulka, wszystko mokre, tam są krowy, a tam jest gospodarstwo. Więc tak, próbuję przejść się nie wywalić na tej łódce, bo po łódkach na brzeg się wychodzi. Jezu Chryste, czasem tu mam dość tych filmów. Mordy nie zbił tu, to byłoby super. Dobra. I moja ulubiona białogrzbietka została z drugiej strony, czekam. Ale oczywiście jest mniejsza od pozostałych krów, widać, że rasa zachowawcza. Pewnie była jakaś ich krowa pokryta nasieniem buchaja białogrzbietego i wyszła. A reszta stada pasie się. Rzeka Bug i bydło białogrzbiete. Ponoć od wieków tu się pasło.
Idę do gospodarza obejrzeć resztę stada i pozadaję trochę pytań, tak jak mam to w zwyczaju. Krowy tutaj zajadają się soczystą trawą. Rzeka co roku tutaj wylewa.
Białogrzbietka skąd się wzięła?
To taka rasa zachowawcza.
Tak.
Mieliśmy kiedyś ze 3 czy ze 4 i jedna została dla 5.
Aha, było więcej ich.
Było więcej.
Czyli w gospodarstwie były białogrzbiety tutaj, bo to prastare bydło.
Rasa zachowawcza.
Tak. Kiedyś było, wypasało się nad brzegami Bugu.
Na prośbę gospodarza wracam do rzeki, by popędzić dwie sztuki.
No i dobra. Znowu wchodzę do wody. Idę je popędzić. Bo mają tu godzinę, chcą siedzieć i czekać.
Ale co by nie mówić, przepiękny widok.
Są i moje krowy. Idę je wygonić. Idź. Chodź do wody. Tylko mnie czeka spacer z krowami. W Indiach myłem słonie w rzece, to teraz krowy białogrzbiety. Tu ponoć jest trochę głębiej. To zaraz się przekonam. Ale na razie jest super krótko. O nie. Zrobiła kupę do wody. Oni chyba wiedzą jak iść. Nie, no nie rób teraz ty, no. Naprawdę jak ze słoniami, one też tak robiły. I... O nie, to pływa.
I udało się egzotyczne spa z maseczką zaliczone. Polecam. Po przepłynięciu rzeki od razu ruszamy w stronę gospodarstwa. Koniec tego pasienia się, czas wracać na dój wieczorny.
Tak, nie było tak źle, myślałem, że gorzej będzie. I super nagranie zrobiłem, nawet lepiej niż pierwsze. To ta złośliwa krowa. Co gania ludzi. Wredne zwierzątko.
Pan Bolesław podgania całe stado do góry, a ja wspinam się już po klifie. Chcę być przed stadem, by nakręcić, jak wchodzą pod górę.
Idziemy.
Krowom ta część spędu w ogóle się nie podoba. Idą bardzo powoli i ociążale. Pierwsza sztuka już dotarła, ale kiedy zobaczyła mnie, zatrzymała się. Reszta stada tak samo. Boją się mnie. Gospodarz musi je cały czas poganiać.
Tam białogrzbietka została w krzakach.
Przyjdzie.
Aha.
Stąd powinna przyjść. Bo ona się boi coś tak.
Aha.
Hierarchia w stadzie jest nieubłagana. Młodsze i słabsze sztuki boją się większych, które je często odpędzają od jedzenia. A krowy wchodzą już na podwórko, gdzie czekają na nie już wnuki pana Bolesława.
A Jasiek nie ma kija.
Bez kija.
Jasiek nie ma kija. Jasiek, daj mu kij.
Idą dwie ostatnie sztuki. One się boją, to zrobię im trochę miejsca, żeby mogły przejść obok. Udała się im tutaj ta białogrzbietka z barwą. Naprawdę zacna krówka. I szczyki ma czarnego koloru, co w dzisiejszych czasach jest rzadkością u krów. Wchodzi na podwórko przez drewnianą furtkę. Pójdę za nią. Ale ona nie chce wejść teraz do obory. Boi się innych zwierząt.
Chodzi. No. Ta zaraz kwiaty zje. Chodźcie. Kwiaty.
Nie tylko ona miga się przed wejściem do budynku. Czekają, aż inne krowy zostaną uwiązane, wtedy i one wejdą. Gospodarz musi ją zaprosić.
Bardzo lubię to bydło białogrzbiete.
No.
A, i ona ma tu cielaka i go karmi teraz, tak?
No.
Wróćko.
Przegonią.
No na stąd, na miejsce.
Pan uważa na klatki, żeby nie wszedł.
Nie wiem.
Stój. Się nie nastawiaj na mnie. Stój.
Jaka zła.
Zła, strasznie.
Pan nie rusz jej.
Strasznie zła. Trzeba uważać.
Nie rusz jej. Pan też nie zbił.
Jest wściekła, bo ma małego, nie?
No, zauważyłem. Tak, tak.
Boi się, że coś tam się będzie działo.
Opowiada mi to pani Danuta, żona pana Bolesława. Ostatnia krowa wchodzi do obory.
I teraz cielaki wypuszczamy do krów, tak?
No.
Można światło zapalić.
Można?
Nawet lepiej.
No, bo nie wiedziałam, czy to trzeba, czy nie. Czy to będzie coś widniej.
Lepiej, lepiej. Ale to po jakimś mięsnym, co?
Duży bałagan. No to mieszamy się. No, na miejsce.
No, Tak. No, ty gdzie idziesz? Też się wybrała. Ej.
Dlatego taka matka nerwowa, bo się nią opiekuje bardzo.
No.
No, strasznie, ona ogromnie.
No ona
A
Jak ma cielaka, to jest to.
jakim kolorem buchaja była kryta?
Tak, czerwony.
Czerwonym? Bo czasami jak jest szara krowa, czerwony buchaj, może wyjść żółty cielak.
No może być.
Może być, ale wyszedł od ojca się.
No, to mamy takiego żółtego, tam chodzi na cyplu, to właśnie też od niej. Ta jałóweczka żółta, nie?
No to tak. Tak się robi żółty kolor u krów. Trzeba czerwony.
A ta nie jest się tylko, że nie wyrabia, no.
Białogrzbietka kiedy się cielić będzie?
Jak ona będzie się cielić? Wrzesień? Koniec września chyba jakoś.
A, czyli zasuszona na razie.
Termin, tak, nie doi się. Od niedzieli
A ile miała ciela? Jakim ona jest wieku?
ona miała ile? Dwa cielaki. Znaczy to jej drugi będzie.
Chodźcie. To drugi, no bo widać po wymianie, że taka młoda.
Rok to drugi, tak, bo ona młoda, jałóweczka.
Tak.
Młoda jeszcze.
A kupiona czy u was wyhodowana?
U nas, córka tej.
A, czyli po byku białogrzbietym.
No, po białogrzbiecie. A tak mają silne geny, że ta uroda zostaje, nie?
Czyli dojone będą pozostałe, nie te, które mają cielaki.
A to też będą dodajane.
A, trzeba zdoić to, co zostało.
Tak, trzeba dojść do końca.
Po napojeniu cielaków rozpoczyna się dój.
Krowa taka starsza chyba, nie?
No starsza już.
No, 16 lat ma.
16 lat taki charakter?
No ja.
No.
I do końca takie ma.
Nie, później jak nie ma już cielaka, to jest grzeczna, normalnie. Tylko w czasie tym, jak ma cielaka, to ma takiego
Raz miała bliźniaki.
A jak długo cielak jest z nią?
pół roku.
Do pół roku prawie.
O, no to...
No.
No to.
3 miesiące, 4, 5, no, 6.
3 miesiące zależy.
Pan Bolesław podchodzi do krowy z dojarką konwiową i zaczyna zakładać aparat udojowy.
Ale ona pana zna.
Nie zna.
No i mnie zna.
Ale się
Ale ja jestem nowy.
Ale no, ale już jak widział osobną osobę, no to już rozstałaś się?
denerwuje.
O, to idziemy. Idziemy do pokoiku. Nie tam,
Dwa.
Aha, on jest odprowadzany, tam mają sznurki, żeby je odprowadzić.
No, no. No. Tak.
No, nie można, nikt ci nie zabierze, nie bój się. Stój, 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 stój.
Ale mały z nią jest? Nie, zamykany jest.
Ten z nią.
A, teraz jest z nią, przez całą noc.
Cały czas. Całe dobę. Jak jest tutaj, nie zabieramy jej. Jakbyśmy jej zabrali, to ona jeszcze gorzej niegrzeczna.
Ale wtedy idzie na ten, jak idzie na łąkę, to cielak zostaje.
Zostaje.
Cielaki po wypiciu swojej porcji mleka trafiają do tak zwanego pokoju.
Białogrzbietka siedzi sobie.
To po cmentarzu.
Puść, puść. Głodny.
O, już ma.
Kolejne ciele wychodzi, by nasać się mleka, tym razem jest to byczek.
Cały dzień to głodny.
Ale duży, taki napasiony.
Duży. HF to.
Wysoki na nogę.
Bo ojciec to HF był.
Tak. Miała być jałóweczka, wyszedł byczek, co?
No.
No. Ciocia.
Ciocia.
To jest ciocia.
16 lat.
No a takie mieliśmy jedne, to 20 lat miała.
No jak one muszą pływać, mają tyle sportu, to one długowieczne, dobrze wyćwiczone.
No.
Ona jest na tym, w książce pływające krowy, ta 20-latka.
Tamta.
A.
No, biało-czerwona.
17 cielaków miała, a 18 ciąży miała urojone.
Ale to jaka rasa była?
To mieszaniec był taki.
Aha.
Czerwona.
Taka czerwona.
Czerwona, polska czerwona taka.
A i ona wychodzi na dwór i tutaj będzie dojona.
Ona się tak, ona już umie to.
Ona wie, to już jej
Technika jest zrobiona.
Tak.
stałe miejsce.
A ja mam dobre światło. Ale też wysoka. Ile tak krowy dają u was mleka po wycieleniu, tak miesiąc po wycieleniu?
20. Bez paszy treściwe, ale dobra trawa.
No, trawy macie tutaj dobre, sam widziałem.
No, ekologiczna.
I po wycieleniu.
Tak.
I po wycieleniu. Ale jakby dostały paszę taką treściwą jeszcze, to by jeszcze tam 20 z groszami.
Lepszą?
Taką bańkę.
Pewnie tak.
A tak wygląda kolejny domek, gdzie mogą nocować goście agroturystyki.
Mało.
Kolejna sztuka już wydojona.
Trochę też tu pan czy nie? Pojadł to zaraz musi wydalić.
Trzeba go zagonić.
Nie, nie.
Nie.
Bo nawet nie da nam się wydoić.
Nie da się wydoić, musimy ją trzymać.
Ona
Aha, to musi być cielak przy krowie.
No, cielak przy krowie musi być.
lat.
To tak się bawoły doi.
Tak?
No.
O. A gdzie w ogóle są jeszcze bawoły?
Oj, w Polsce też są, a w Holandii akurat widziałem bawoły jak doją.
Tak?
Tak. I obcy nie może stać.
A?
Ten właściciel musiał wziąć kamerę i filmować na kamerze.
No.
Ale też nie puści mleka.
To znaczy agresywne są?
Nie wpuszczają.
Nie puści mleka dopiero jak ma cielaka z tyłu, tego swego bawolaka, i on podłącza dojarkę i ona tak się uczy tak 2-3 miesiące, później już na końcówkę nie musi być cielak, nie?
Ale numer. No, no.
Ale tak musi być.
No.
A ona też to musi mieć cielaka, żeby puścić mleko.
No. No.
No to takiego jeszcze nie widziałem przypadku.
<laughs>
A jakbyście sprzedali cielaka, to co?
No właśnie, nie sprzedajemy.
Długo. Pół roku.
Byczek czy jałoszka równa prawie z krową, nie?
No bo inaczej to wojna pewnie, co?
No inaczej nie.
Zwala nam.
Zwala nami, chodzi, koniec.
Cudzego nie chce cielaka, tylko swojego.
Nie, nie, tylko ten.
A ta jaka zła?
A ta nie lubi.
O, ta wściekła, o!
No.
Ona kolczyka nawet nie
Ona kolczyka nie da założyć. Jednego zgubiła, drugiego zgubiła. Kolczyki są, ale nie założymy, no bo boimy się.
Boicie się.
Głupiego Jasia dać, żeby kolczyk założyć.
I dać głupiego Jasia.
Ona wtedy będzie stoić taka o i wtedy będzie możliwość, ale to weterynarz musi zrobić.
Ale dopiero 2-3 tygodnie po odcieleniu, bo tak to nie można dawać.
Aha, a ona niedawno się wycieliła, nie?
No tydzień.
30 to było ostatnio.
30 dojnych było. Pierwsza przyszła do obory, ostatnia u Buga jeszcze była.
Mleko do mleczarni wtedy było.
Mlekowita odbierała po kąpieli.
Tak czystych krów to nie widział.
Po kąpieli.
Nie, takich czystych to nie widziałem.
2 razy dziennie kąpane.
Mhm.
Czasami 4 razy dziennie nawet uciekną często.
No, a rano nieraz trochę mniej urokliwe.
Niektóra się brudzi.
Ale.
Do pokoju.
A czym są karmione?
Siano i siano kiszonka.
Siano i siano kiszone. Siano i siano kiszone. To ostatnia do dojenia, czy jeszcze dwie? Jeszcze dwie.
Dwie. Jeszcze te dwie.
Na dziś to wszystko. Pozdrawiam z agroturystyki na Skarpie, Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na kolejny odcinek.